Pokój i dobro. Zapraszam do kolejnego adwentowego wezwania. Codziennie o dwudziestej trzydzieści modlimy się różaniec, transmitowany na naszym kanale YouTube'owym. Zresztą na tym kanale mamy transmisję online non-stop. I ten różaniec kończymy wspólną modlitwą brewiarzową, modlitwą komplety. Na samym początku tejże modlitwy jest rachunek sumienia. W modlitwie wieczornej jest to bardzo ważny element, żeby zrobić sobie taki całościowy bilans dnia, bo to jest rachunek sumienia. Co mi się dzisiaj udało, co było dobre i za to podziękować Panu Bogu. Ale co mi się nie udało, co było kiepskie, co było złe i za to Pana Boga przeprosić. Czy dzień był udany, czy nieudany, to znaczy więcej było dobrego, czy może tego dobrego było mniej, jak powinno być. To jest właśnie rachunek sumienia. Jeśli go praktykujemy codziennie, no to potem też mniejsze mamy problemy i kłopoty przy rachunku sumienia przed spowiedzią. Jeśli ten odcinek między spowiedziami jest duży, to już w ogóle robienie rachunku sumienia staje się bardzo trudne. Więc zachęcam, by robić sobie go codziennie. Wezwanie dzisiejsze zdrapkowe to zrobić sobie jakieś postanowienie na adwent i je zapisać. Jedno postanowienie. Uwaga! Coś nie do końca trudnego. Coś też nie za łatwego, ale coś możliwego do wykonania. Bo jeśli człowiek zmienia coś jednego w sobie, jakiś jeden aspekt, jakąś jedną rzecz w sobie, to cały się zmienia. Jeśli chcemy podnieść obrus ze stołu, to przecież nie przyklejamy go sobie do całych rąk i nie kładziemy rąk na obrusie, żeby go potem dźwignąć. Tylko łapiemy za, jeden za jedno miejsce, za jeden punkt. No niby dźwigamy ten punkt, to miejsce, ale cały obrus się przez to dźwiga. Jeśli pracujemy nad, nad jakąś jedną swoją wadą, nad czymś jednym, to cały człowiek się też duchowo zmienia. Ale ta praca musi być codzienna, więc to postanowienie musi być codzienne. I do rachunku sumienia można dołożyć rachunek sumienia z tej jednej rzeczy. W domach formacyjnych, w nowicjacie, w postulacie, w seminarium jest praktykowana modlitwa poobiednia. Idzie się procesją do kościoła czy do kaplicy. Tam jest krótka adoracja Najświętszego Sakramentu i tam robimy rachunek z jednej rzeczy. Z tego, nazwijmy to, dobrego jednego postanowienia. Można to oczywiście przerzucić do wieczornego rachunku sumienia, zobaczyć, czy to, co postanowiłem, czy dzisiaj mi się to udało zrobić, czy zawaliłem.
Ignacy Loyola na przykład e, miał taką metodę, jeśli dobrze pamiętam, że robił sobie w kalendarzu kropki. W każdym dniu. Ile razy mi się nie udało e, w, w pracy z tą jedną wadą, czy z tym jednym postanowieniem. I na przykład po tygodniu bierzemy kalendarz i patrzymy, czy tych kropek przybywa, czy ubywa. Widać wtedy tak wizualnie, namacalnie, czy jest jakiś postęp, czy nie. Jedno niezbyt trudne, możliwe do realizacji, jedno postanowienie, ale codziennie, z codziennym, rzetelnym sprawdzaniem. Takie zadanie adwentowe. To na dziś. A co jutro? Zobaczymy. Do zobaczenia z Bogiem.